Jesteśmy w Wichowie. Jest w Markuszowie na targu. Mamy różne gołąbki. Tutaj mamy szaryki. Ja też dzisiaj stoję z tymi. Mamy tutaj kury, kaczki, koguty. Różne. Ja dzisiaj przyjechałem bardziej sprzedać, nic nie będę kupował. Może jakieś parę kaczek kupię. Mamy indory. Kaczuchy, króliki, pawiki. Dobry. W jakiej cenie pawiki?
Wszystkie? Te klatki?
Samicę mi trzeba. Samiczkę będzie czy nie będzie?
Którą?
I mamy nawet w Markuszowie szpaki.
Się nazywał ten?
Szpaki, nie czy nie?
Tak.
Ile pan ceni za parę?
150.
50, dobra.
To co można nałapać tak.
Kurki różnej jakości. Jest tego tutaj trochę. Dopiero się targ rozkręca, potem wam nagram jeszcze dalszą relację, jak i co. Tu jest trochę tego, ja też wracam, mam gołębie wystawione. Czekam na tego.